Przecież bo będzie mi ten...
Dobrze.
Będzie mi później...
W sensie radę włączyć, czy tylko ściszyć?
No nie, niech ściszyć. O, witam serdecznie, Piotr Przywarski. Jesteśmy w samochodzie tej oto pani, która jest Kortener, która jest moim widzem wiernym od, od sześciu lat.
Content art? Hejka.
Tam z tyłu siedzi sobie, tam z tyłu sobie siedzi <laughs> Milenka, ale się zakryła, bo to nie mamy, nie mamy oparć w samochodzie, no ale takie jest życie.
<laughs> Nawet da, dłużej.
Jak się ma dwadzieścia tysięcy subskrypcji, to się jeździ w takich środkach transportu. My zmierzamy właśnie z parkingu na miejscowość, na miejscowość, na miejscówkę
Nie stać nas na oparcie do auta.
KontenerART. W samochodzie jest czysto, chciałbym powiedzieć. Pomimo, że, że trochę jest piachu, pioche, piachu, piachu od konia i sierści od psów, ale tak się zdarza, jak ktoś ma konia i psy.
Polo, nie rób mi wiochy.
Więc jedziemy. Jak będę miał brudny t-shirt i ktoś mi to wypomni, to będzie wina Eweliny. Więc witam jeszcze raz serdecznie wszystkich. Jedziemy na pierwsze, mam nadzieję nie ostatnie spotkanie z widzami. Poznań, sobota, szóstego czerwca, godzina siedemnasta, KontenerART. Siema.
B jeden, jak byłam na B jeden, to miałam...
Ona nie ma, ona nie ma prawa jazdy na, na, na manualną skrzynię biegu, ma tylko na automat.
Nieprawda, B jeden zdawałam i miałam normalnie na manualną skrzynię biegów. B jeden to jest od szesnastu lat, a potem jak miałam osiemnaście, to musiałam powtórzyć i już powtarzałam na automat.
Ciuś, ciuś, ciuś. Ciuś, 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 ciuś.
Ale to naprawdę tak jest, że jak się ma automat, to...
Tak.
O, przepraszam, panie youtuberze, może pan już wyśle.
No jest znany. Już, już, chwila.
Panie Piotrze Polo Przywarski.
Znaleźliśmy pa... Znaleźliśmy parking, moi drodzy. Znaleźliśmy parking. Chyba dość blisko tej naszej... Daj, ja ci pomogę. Dość blisko naszej miejscówki. To jest yerba. Tam jest owsianka, bo koleżanka jest fit. Kurtkę zostawię. Nie wybiją szyby za kurtkę? W Poznaniu nie wybijają szyby za kurtkę?
Nie, ja nie wiem, ja chyba bluzę jeszcze...
Dać ci rękę?
Nie. A ja chyba bluzę jeszcze zostawiam tu.
To nie. Ford, to jest Ford czy Opel? Opel.
Opel Adam.
Opel Adam. Opel Adam, moi drodzy. Nigdy takim nie jechałem. Wziąłem sobie sweterek w razie gdyby było jakoś tak po części zimno. A tą chcesz tą bluzę?
No właśnie nie, nie, jak coś to po nią wrócę, bo to blisko jest.
O kur... Ten termosik. A trzeba te piwko wziąć bezalkoholowe.
Chcę ci zabrać polo?
A telefon tak zostawisz?
Mm.
Czy może jednak weźmiesz, bo za telefon mogą wybić szybę.
A gdzie, go, gdzie on jest?
No.
A, ty, sorry. Wzi wziąłbym. Zapomniałem. E, dobra, to za kurtkę nie wybiję. No zapomniałem. Zdarza się, dobra, nie było tego. Jesteśmy na, na kontenerach. To jest jakiś art, tak zwany Art Adventures. <laughs> Czekamy na ludzi, jeszcze jest mniej więcej godzinka, żeby ktokolwiek przyszedł.
Ej, to jest fajne. Milenka, masz tyle pieniędzy?
To przyjedzie jeszcze.
Baza?
Nie no, śmieję się, witam serdecznie.
No co ty, baza?
Artur z wąsem.
Ja tu jeszcze jako L D G muszę skończyć na polu.
Nie, to tam. Nikt nie będzie ten.
Nie sponsorowali mnie tutaj, to nie mogę takich rzeczy.
No tak o, tylko szybko, pyk. Tutaj jeszcze i tutaj jeszcze. O, alkohol piją. Pierwsze spotkanie patronów. Ile jest osób? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście ze mną. Jest zajebiście. Jest zajebiście. Poznań.
Dzisiaj się martwiłeś, że może jedna osoba będzie.
Ja się martwiłem. Poznań daliśmy radę, kurwa. Jest dobrze. Czekaj.
Chłopaki.
Czekaj. Raz, dwa.
Ekstremolem tej.
Czekaj.
Jebany!
Pięknie.
Obiecałem mu, trzeba było. Uh. Nie rozgrzany, ale jest.
To jest...
Gdyby narzekał, że mnie plecy bolą.
Jeszcze was przy okazji ponagrywam trochę.
No nagrywa jak chcesz. Powiem, cały czerwony jestem na gębie.
Przepraszam bardzo, że
Ostatnio, ostatnio, ostatnio jeszcze Tajlandia.
Ty wiesz, takie bez rozgrzania to tak z tym można.
Co po islandzku możesz powiedzieć?
Niedużo.
<laughs>
Niedużo, ciężkie język.
Wiecie już?
Ciężki, nie?
Ale bardzo było miło.
Całe szczęście mu rozumieją po angielsku, nie?
Piona.
Oni tam wszyscy gadają po angielsku, bo generalnie mają bardzo bliskie w
Fajnie było?
Fajnie było?
ogóle relacje ze Stanami, nie?
Uśmiałeś się trochę?
Ale
Czy
Generalnie sporo
to
nie?
wymian.
język do czegoś porównaj.
Ty, to ja jak mogę,
Tak sobie?
Super rzeczy Polo
to...
Super było.
opowiadał.
Miło było poznać.
Dobra, dziękuję wzajemnie.
Nie ma, nie ma.
Na razie,
Cześć, pa pa!
Powodzonka, hej.
pa, pa, hej.
Nie mówię do istnienia, istnienia tego języka, tylko czy sy, syczenie, bo nas Polaków mówią, że my syczymy jak węże na przykład, nie?
Wiesz co?
Rosjanie.
No.
Tak.
Nie, u nich jest ciężko, dlatego że to jest najczystszy.
My mówimy tak.
No, że my...
Nie, u nich jest, wiesz, no, to jest najczystszy język nordycki generalnie, bo oni mają najmniej naleciałości przez to, że byli odcięci od świata przez większość czasu. Więc ciężko, do czegoś porównał.
Jak już namawiasz, to daj. To jest co to jest? To pira, co to jest?
Tam są dwa, takie dwa bary, wiesz?
Piotruś, weź jakieś, Piotruś, ty przebitki z tego porób, a nie kurwa będziesz do internetu wpuszczać, co my tutaj gadamy.
Nie bój się.
No co ty, ja...
Poluniu, nie bój się. Nie bój się.
Luzik, ja ci wierzę.
To ja jestem ostatnią osobą, która wstawiałby, która wstawiałaby przypałowe takie rzeczy.
Ty jesteś dobra mordzia, ja w ciebie wierzę.
Ile ci zapłacił?
Nie, właśnie on...
Dał mi wody się napić ostatnio w potrzebie, jak rowerem, jak rowerem jechaliśmy. Ta woda uratowała mi dupę.
Ty no, ale y, w Grecji przecież dawałem ci z tego. Jak się mój, jak się mój bla kończył, to ci dawałem, rozpalałem do tego, no przecież.
Co dawałem?
Jak...
Kur... Też on nie ćpa. I piwa też nie pije.
W dół, wzdłuż. Butem w głowę, nieświadomie. Ona wstała taką jak robot.
Tak było. <laughs>
Idzie ekipa.
Takie atrakcje przygotowałem na dwadzieścia tysięcy subskrypcji.
Dobry, do, do, dobry wieczór,
Nie.
Nie.
przepraszam. Dobry wieczór, przepraszam.
To są atrakcje.
Piotr, Piotr Polo Przywarski.
Witam serdecznie.
Yy, witam serdecznie. On za, zaprezentował tutaj nam taką oto atrakcję. Jest muzyka, są, jest ekipa, ale oni tu na festyn jadą. Piotrek.
Ej, Tomek, jesteś wyższy niż Piotrek?
Nie jest.
No i butów jestem.
Nie jesteś.
Jestem. Bez butów jestem.
Ale, ale, poleciał.
Ale ty! Ze mnie zrobiły fest. Patrz, patrz, patrz.
Oficjalnie.
Oficjalnie bucket, bucket list, lista.
Cicho, krzyczy tak głośno.
I cicho. Przepraszam. Poznań.
Czuły mikrofon, mordo, czuły mikrofon.
Okej, czuły mikrofon, lista wiaderkowa. Pozdrawiam mojego człowieka, Piotr Polo Przywarski, bucket list.
Nie, to śmieszny tak.
Jak, kolego, oceniasz yy, atrakcje związane z yy, wydarzeniem?
Yy,
Od jednego do dziesięciu.
atrakcje y, związane z wydarzeniem ozna oznaczam, oznaczam w ten sposób, że zostawiłem swój prezent, po którym muszę wrócić.
Chyba że pomiesza, to robi.
A, to biegnij.
Kurwa, Tomek!
To biegnij szybko.
To bieg.
Jaki prezent?
<laughs> Jak poleciał!
Jest
Skąd to jest?
Koloniu, jak?
Piotrek.
Z Azji.
A to Azji to wiesz.
Dobry, dobry.
<laughs> No.
Piotrek, to jest zajebiste.
Kolego, jak oceniasz atrakcję? Jak oceniasz atrakcję w wydarzeniu?
Atrakcją w wydarzeniu jest to, że wiedziałem, jaka jest stolica Boliwii, czyli Sucre. Przez to wygrałem woreczek, yy, woreczek różnych yy, przedmiotów.
A jak oceniasz, a jak oceniasz ludzi, którzy byli na wydarzeniu, koleżko?
Ludzie bardzo pozytywnie nastawieni, mega śmieszni, z dystansem do siebie, z poczuciem humoru, czego brakowało naszym sąsiadom, który niekonie- którzy niekoniecznie rozumieli nasze poczucie humoru, ale to wynikało z ilości alkoholu przez nich przyswojonego.
Dokładnie. Dokładnie tak. Inaczej bym tego nie ujął. Nie ująłbym tego w lepszych słowach, moi drodzy. Wszystko pięknie. Ale to nie koniec dzisiejszego wieczoru. Jeszcze jedziemy do Magd...
To dopiero początek.
Ej, one nie wierzą, że Pola dzisiaj widzę pierwszy raz, a jesteśmy razem trzy lata.
do McDonalda.
No.
Tak, dokładnie.
Idziemy do tego maka?
Nie, co to jest? Wygląda jak śmieciara.
Ej, to jedzie, słuchajcie, śmieciarka na sygnale. Tego jeszcze nie widziałem, takiego czegoś.
Ej, ona jedzie do mojego auta.
<laughs> Idziemy tam. Nie wiem, czy to widać, ten żółty znak.
Złote łuki.
<laughs> Złote, złote łuki. Nie znam tego określenia. McDonald's, jedziemy.
Restauracja pod złotymi łukami.
Jedziemy, ale jakbyś ktoś chciał, to tutaj jeszcze Ewelinka ma owsianeczkę taką fit.
Z malinkami.
Ile kalorii ma?
No ona ma dużo. czterysta dziewięćdziesiąt.
O kurwa, to dużo. To tyle frytki mają w McDonaldzie jedne. Bo jak do dwudziestej drugiej to będzie lipa. O, dobra. Czekaj, ci otworzę. Czekaj, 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 czekaj. Weź, ja ci otworzę. No. Otwarte? To dobrze. O. Zapraszam was, dziewczyna. Proszę bardzo.
Pola nas zabiera do zajebistej restauracji.
Polo, zabi Polo zabiera na restaurację. Poza... Ale ty nie jesz mięsa. Chciałem ci kupić, ale ty nie jesz mięsa. Wszystko i będzie kartą płatność jak można, poproszę. Na, na miejscu, tak, tak, na miejscu. Zamówiłem sobie kolację. Kurczak burger, kolka i dwa burgery jalapeno w McDonaldzie.
Palić było światło jak coś.
Nie, nie, nie trzeba.
Nie?
Já não me carro, regulei o som. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde. Gata, me liga mais tarde tem balada. Quero curtir com você uma madrugada, dançar, pola. Dobra. Wróciłem. Chciałbym zrobić krótkie podsumowanie. Miała być jakaś tam imprezka jeszcze w jakimś barze, ale obowiązki <laughs> wzywałem. Trzeba było wyjść z tym psem, z tym czortem małym, którego, o, tu próbuje mnie ugryźć w ogóle. Ej, ej, chodź tu. Dobra, mniejsza. Więc tak. E, dostałem kimchi robione własnoręcznie przez ziomka Jana. Pozdrawiam serdecznie. To jest opakowanie oryginalne od kimchi, ale w środku jest kimchi, który robił Jan, Jan Janek. E, pozdrawiam, zajebiście, w ogóle dostałem prezent, jajca. E, bardzo fajnie. Do tego dostałem o, chyba od szwagra e, browareczka. Ja nie piję, ale ktoś się napije. Milena pija do piwko. Dobre było?
Pycha.
Pycha, ale pszeniczne to jest. Pszeniczne, ale pycha, tak? Fajnie, także dzięki jeszcze raz. Zajebiście. I ogólnie co do samego spotkania, Popłakałem się wielokrotnie. Ogólnie było takie bardzo, bardzo luźne. Nie było czegoś takiego, że ja siedziałem i nie wiem, mówiłem. Po prostu rozmawialiśmy wszyscy, jakbyśmy byli dobrymi znajomymi. Yy, przyjechali ludzie z Wrocławia, spod Wrocławia. Ogólnie przewinęło się około dwudziestu osób łącznie, nie spodziewałem się. Była taka pewnie po części presja. Wydawało mi się, że przyjdą dwie osoby, jedna, trzy i, i będzie trochę takie, taki trochę zawód, że jednak mało. Pogoda dopisała, było zajebiście, przychodzili ludzie, ludzie z zewnątrz gdzieś tam się uśmiechali, było bardzo fajnie. Mega, klimat w ogóle był zajebisty, też tego nie chciałem wszystkiego nagrywać, bo takie były, no gadaliśmy sobie na luzie, prywatne rozmowy, tak jak mówiłem wcześniej, jak ktoś ma ochotę się upić, to się upije, nikt na nikogo nie będzie patrzył, nikt nikogo nie będzie wypominał pa- palcem. Były, tak jak mówię, śmieszki, były, poważnych tematów było mniej. Kurwa, jeszcze telefon dzwoni. No, było dużo śmieszków, było, były handstandy, pozdrówki, yy, były jakieś tam zbijane piątki. Kurczę, no zajebiście, no tak jak mówię, w ogóle nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało faktycznie. Yy, nie wiedziałem, tak jak mówię, ile przyjdzie osób, jak ludzie będą reagować, ogólnie bardzo fajnie. Widać, że bardzo dojrzali ludzie oglądają ten kanał, tacy ogarnięci, wyrozumiali. Poruszaliśmy kwestie podróżnicze, niepodróżnicze, e, imprezowe, melanżowe, jakieś stare wspominki, e, wszystko, więc bardzo fajnie, jestem zadowolony, że tak wyszło. Chciałem naprawdę podziękować wszystkim, którzy przyłożyli się do tego, przyczynili, przepraszam, dołożyli cegiełkę, żeby zbudować to, żeby ten kanał istniał. Jestem kurwa pod wielkim wrażeniem. Normalnie dziewczyny mówiły, że widziały, że po prostu cały czas cieszyła mi się japa i byłem bardzo zadowolony z tego, z tego jak to wyszło, że jednak to taka cała taka presja, że obawiałem się, że nie przyjdą po prostu ludzie, a jednak było niesamowicie i to tyle. Dla wszystkich, którzy przyszli, dziękuję serdecznie. Dla wszystkich, którzy nie mogli, trudno, ale na pewno będziecie żałować, że nie byliście tym razem. Mam nadzieję, że kiedyś uda się zrobić jeszcze wspólne spotkanie w Poznaniu oraz wspólne spotkanie w innych miastach, na przykład Wrocław lub Warszawa. Było zajebiście. Kończę, nie chcę zamulać. Dzięki serdecznie wszystkim, jesteście kurwa niesamowici. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?